Witajcie na kanale Ostoja Tradycji oraz naszym siedlisku pod nazwą tą samą, czyli Ostoja Tradycji, gdzie mamy ambicje promować polską tradycję, historię, życie zgodnie z naturą, czy blisko natury, czyli wszystko to, co najlepsze dla człowieka. Po takich ciężkich tematach, jakimi były opowieści o zdrajcach, o upadku husarii, o chwale I Rzeczpospolitej, teraz wymiar praktyczny tradycji, czyli porozmawiamy sobie o takim aspekcie, czy też porozmawiamy. Chociaż zachęcam do dyskusji, zapraszam do rozmowy. Jeżeli słuchacie to teraz podczas premiery, to będę na czacie i będę odpowiadał na pytania. Na pytania dotyczące czego? Ano, krycia dachu dranicą. Jeżeli ktoś chce bardzo mieć na przykład jakieś budynki pokryte drewnem, a niekoniecznie chce wydawać majątku w tej chwili majątku dosłownie, na pokrycie na przykład gontem drewnianym, to jest alternatywa znacznie tańsza, szczególnie że można zrobić to samemu, bo nie jest to skomplikowany sposób. Czyli pokryć sobie dach samemu, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś na przykład budynki niekoniecznie mieszkalne, nie? Dranica to nie pochodzi słowo dranica od drewna, tylko od darcia. Mianowicie dranica są to takie dechy, którymi pokrywano dachy, ale dechy, które nie uzyskiwano z pnia poprzez piłowanie, poprzez tarcie, jak teraz to się robi w tartaku, tylko poprzez darcie, czyli odłupywano kolejne, kolejne deski. Z pierwszojakościowego, takiego z pierwszorzędnego materiału drzewnego można tak robić. Nie ma sęków, to drzewo było proste jak strzała, to bardzo łatwo się takie, szczególnie na przykład sosna, bardzo łatwo się łupie praktycznie w takiej linii, jakiej się zechce. Ale to musi być materiał pierwszoklaśny. No oczywiście to też wymaga wiedzy o tej strukturze drewna. Druga rzecz to taka, że zdradzę, tutaj wszyscy czekają, zdradzę tajniki takiego specyfiku do impregnacji. Tego dachu, jak również każdego drewna, które chcemy zabezpieczyć przed właśnie słońcem, wiatrem, deszczem, wilgocią i owadami, tymi, które niszczą drewno. Te dwa elementy dzisiaj będą. Będę też na czacie w tym dniu i odpowiem na pytania związane z tematem filmu. Zapraszam do dalszej części. Wspiąłem się tutaj, bo tutaj doskonale widać taką perspektywę na trzy dachy, które są pokryte dranicą, deskami. Tam w oddali to jest stajenka.
Mała stajenka dla koni, gdzie sobie tam chowają się przed deszczem, słońcem, owadami, bo tak naprawdę mają cały czas otwartą tą stajenkę konie i korzystają z niej kiedy chcą. Mają taki system, taki sposób. Tutaj bliżej jest gęśnik i kacznik, zresztą widać jak kaczki, czy też słychać jak kaczki rozrabiają, może nawet widać. A tutaj olbrzymi dach byłej stodoły i stajni, którą przerabiamy stopniowo, już większość rzeczy jest zrobiona. Jest tutaj narzędziownia, jest tutaj moja stolarnia, a na koniec w ostatniej części będzie stajnia dla koni, taka klimatyczna, gdzie będzie można właśnie, czego nie można tam, przygotować konie do jazdy, było na to miejsce w razie deszczu czy niepogody, aby można było te konie wyczyścić, przygotować do jazdy. Teraz zobaczmy, jaki jest układ tych desek z bliska. Otóż jest dwa rzędy desek, dolny i górny. Górny i dolny. I deski górne nakładamy na te dolne zawsze z zapasem i tego trzeba pilnować, żeby ten zapas był przynajmniej 5 cm na całej długości. I tutaj tego trzeba przestrzegać, bo deski nie zawsze są idealnie proste, więc tak, żeby w tym miejscu, gdzie jest najwęższa deska, też było te 5 cm. Druga rzecz to jest taka, że tutaj pomiędzy musi być zachowany tor na wodę, na spływającą wodę. Nie mogą się te deski tutaj stykać, te górne, ponieważ blokują przepływ wody. Woda wtedy wpływa pod deskę i spływa pod dach, czyli przecieka. I teraz tak, deski przybijamy do łat. Wystarczy co metr. Ja tutaj mam co metr łaty. I jeżeli, tak jak tutaj w tym wypadku, krycie było deskami po całości, czyli jedna deska na połaci dachu, to te łaty są tych samych wymiarów. Ważne jest, aby w przypadku krycia dachów z wieloma rzędami tych desek, czyli nie tak jak tam pokazywałem, że jest na połaci, całej połaci dachu jedna deska, tylko robimy tak jak tutaj, że na połaci dachu jest kilka warstw, to pierwszą warstwę przybijamy inaczej niż pozostałe, mianowicie pierwsza łata jest dwukrotnie Grubsza od następnych łat, po to, żeby tak naprawdę zachować ten układ spadku na styku pierwszego rzędu desek z drugim rzędem, bo to po prostu determinuje całość tego spadku. Co do samego sposobu mocowania desek do krokwi. Jak widzicie, tutaj wkręt wkrętami. Robiłem to w ten sposób, że wkręt na środku deski. Po to, żeby pozwolić tej desce się układać tak, jak ją natura stworzyła. Po prostu nie zahamujemy tego procesu. No, trzeba by było bardzo wiele tych wkrętów przykręcić i to takich najlepiej z talerzykiem. Wtedy by to utrzymało tą deskę w takiej jednakowej pozycji, czyli po prostu przeciwdziałalibyśmy łódeczkowaniu deski. Ale po pierwsze to by były zbyt widoczne takie wkręty z daleka i tak starałem się ograniczać ilość tych wkrętów, wychodząc z założenia, że zabezpieczę w części przed ewentualną wichurą, bo tak naprawdę to jest wystarczająco też taki wkręt. Jak widzicie, też po czasie należałoby go dokręcić, wyjść na dach i podokręcać, bo deski czy drewno generalnie jak wysycha, to się kurczy. Także reasumując, na środku, jak jest tutaj deska, ta deska ma 1,60 m, 3 wkręty na długości, na środku deski się łódeczkują, środkowe deski też. I one wraz z tym, jak ta się podnosi, to podnoszą się te i tak sobie pracują. Tutaj widzicie <clears throat> to nieszczęście, które przez troszkę swoją takie, no na pewno nie wiedzę, ale też i nie powiem chciwość, ale cieszyłem się, jak szerokimi deskami pokrywaliśmy tą połać dachu, bo to jest trochę tego dachu, to 14 metrów taka połać ma długości. Więc cieszyłem się, że pokrywamy szerokimi deskami, ale niestety te szerokie deski ze środka pnia mają tendencję do pękania i tu widzimy. Tylko skrajne deski, tak jak w tym materiale pokazuję, tylko skrajne deski, tak jak tutaj mamy o tą deskę. To jest idealna deska do tego systemu. Wszystkie szersze, widzicie, pękają. To jest stodoła, to nie jest dom mieszkalny. To tam troszkę jak przecieknie, a to szczególnie jak, tak jak już zwracałem na to uwagę chyba w materiale, w przypadku takim jak <clears throat> widzicie tutaj, o tamta deska już jest taka wygięta, to i tak jest po opadach, jak są takie tygodnie całe, gdzie jest operacja słońca duża i nie ma opadów, to te deski wszystkie są tak wyłódeczkowane, ale jak spada deszcz, to wtedy Wracają do swojej pierwotnej postaci. Taki ich urok, no to jest naturalny sposób. Nie jest to doskonały. Jak chcecie nie mieć problemów i całej tej zabawy, która jest z odkrywaniem na nowo tajemnic natury, no to dach blaszany, blacha pokryta już w fabryce powłoką na kilkadziesiąt lat i spokój z głowy. My tutaj mamy dach pokryty blachą, ale to już czekają deszczułki, które będziemy pokrywać. Będziemy ten dach po to, żeby wszystko było naturalnie pokryte. Też zmieni swój nieładny kolor na pewno. <laughs> Tak, kolorystycznie będzie cały ten dom zmieniany. I tak jak mówiłem, dach będzie też drewniany do towarzystwa. Jest połać dachu spora. Teraz te koszty byłyby znacznie wyższe, drewno podrożało kilkukrotnie. Ja liczyłem teraz obecnie przy tych cenach, przy założeniu, że kubik desek około 1200 zł, to gdzieś około 40 zł koszt desek by był na metr kwadratowy przy obecnych cenach. Dach na gęśniku jeszcze nie jest, mimo 3 lat, upływu 3 lat, jeszcze nie jest impregnowany. Ten tutaj, to zadaszenie jest z tego samego okresu, czy też ma 3 lata temu było położone i w tym roku je zaimpregnowałem i tak to wygląda. I tutaj mamy troszkę inny właśnie sposób przybijania. Przybijałem gwoźdźmi do łat na zewnętrznej części desek. Ale to nie powstrzymuje natury przed wyginaniem tych desek. Jak dobrze słońce, teraz po opadach to nie są wygięte, ale jak dobrze słońce przygrzeje, jest sucho kilka dni czy tygodni, jak w tym roku, to one się wyginają, ale jak deszcz spadnie, to wracają do swojej pierwotnej formy. Jak jest, i tutaj jest, od razu powiem, taka wada tego systemu krycia, że po takich okresach suchych, jak deski są wygięte, przychodzi taka nawałnica, czy też obfity deszcz, to przez pierwsze chwile, a jeszcze jak wiatr temu towarzyszy, to przez pierwsze chwile przecieka, cieknie woda, bo deski do momentu, kiedy deski nie wrócą do swojego pierwotnego kształtu. Ale dzieje się to tak w przypadku dachów, które mają mały spadek.
I niestety nie można tego sposobu stosować na dachy o małym spadku, o małym nachyleniu. To jest na super i to się sprawdza właśnie na takie nachylenia, jak są na gęśniku, czy tam, jak widzicie, pod słońce, ale ok, jak na stajence. Ostry spadek, duży spadek, taki, no nie wiem, to jest chyba 50%, to, czyli góralski taki dach po prostu, taki jak były, bądź na dachach brogowych, czyli tych dachach polskich, na dworach, to były potężne dachy o wielkim spadku. Zaletą tego dachu jest, jedną z zalet tego dachu jest to, że nie trzeba stosować nic na śnieg, ponieważ śnieg wytapia się powoli, nie zsuwa się z dachu absolutnie. Struktura drewna go trzyma na tyle, że on sobie tam wiosną leżakuje i topnieje, ścieka to wszystko i nie zsuwa się z dachu nic. Na ten dach deski impregnowałem przed położeniem naszym specyfikiem. Z pędzlem smarowałem po prostu dosłownie, bo to trudno nazwać malowanie, specyfik jest dosyć gęsty, więc się to praktycznie jest to smarowanie, nie malowanie z każdej strony. Jakieś 3 lata temu, no to po czasie robi się takie szare. Jesteśmy w środku budynku pod dachem, tutaj jesteśmy w stodole, siano dla koni przygotowane. I teraz co Wam chcę pokazać, bo chcemy przejść, czy chcę już przejść do impregnacji, do tego impregnatu. Te deski właśnie były impregnowane, jak mówiłem, na górze, z każdej strony przed położeniem. I tu widzimy, jak zachowały piękny kolor, rysunek i tak już pozostanie. A ta część, tutaj te zadaszenie, na którym też byliśmy i pokazywałem impregnację tegoroczną, nie były impregnowane tutaj od tej strony, którą widzimy, i efekt jest widoczny. Troszkę tutaj przysiadła jakaś flora, którą z odpowiednią solą potraktujemy albo tym naszym impregnatem i pozbędziemy się tego, bo tu nie ma kontaktu bezpośrednio z stałym kontaktem, nie ma stałego kontaktu z wilgocią, więc to się nam uda usunąć. Ale już tak ładnie nie będzie jak tutaj. I to jest zaleta tego naszego impregnatu. Teraz o naszym impregnacie. No nie tak, żebyśmy go opatentowali, bo to jest stary wikiński sposób, stary sposób sprzed kilkuset lat, również w Polsce dawnej wykorzystywany. Jest to 3 naturalne składniki i podaję ich nazwy. Pierwsza to smoła sosnowa, smoła sosnowa z drzewa iglastego. Produkują świetną Norwedzy i trzeba szukać norweska smoła sosnowa. Znajdziecie, jest kilka sklepów, które to sprzedają.
Tylko uważać, bo niektóre są już gotowe i jako impregnaty i ta struktura wygląda tak, że jest to smoła sosnowa w 20%, a w 80% znacznie tańszy olej lniany, więc czystą smołę sosnową. Drugi składnik to olej lniany. Olej lniany, można go kupić, to już polski produkt, jest go teraz sporo. Tylko olej lniany, żeby stosować w tym, wszedł w skład tego impregnatu, musimy przygotować, to jest ważne. W ogóle do impregnacji olej lniany musimy przygotować, żeby nam potem nie pleśniał na drewnie. I trzeci składnik, który jest najdroższy, ale też nie musi być za każdym razem stosowany, to jest terpentyna balsamiczna. To jest produkt destylacji żywicy. Niestety w Unii Europejskiej jest ten proceder zabroniony. Trzebi się lasy amazońskie po to, aby tą terpentynę pozyskiwać do Europy i ona, no, skutek jest taki, że wzrosła cena dziesięciokrotnie bodajże tej terpentyny, jest masakrycznie droga. Ale teraz tak, co do tej terpentyny. Bo każdy z tych składników odpowiada za coś. Smoła sosnowa nam utwardza strukturę drewna, chroni oczywiście przed wilgocią, ale głównie przed taką degradacją drewna, wiatrem, mrozem, słońcem. A olej lniany nam natłuszcza drewno przede wszystkim przed deszczem, przed wodą. A terpentyna z kolei, ona wnika głęboko, wciąga te składniki wszystkie w głąb drewna i sama też wnikając, chroni drewno, niszczy przede wszystkim i chroni drewno przed owadami wszelkiego rodzaju, szkodnikami drewna. I te trzy składniki mają takie swoje zadanie. Dlaczego mówię, że terpentynę niekoniecznie trzeba wszędzie stosować? Otóż jak tutaj mamy deskę na dachu, to tutaj słońce jak operuje praktycznie cały czas, deszcze, mrozy i tak dalej, to są skrajne warunki. Tutaj nam żaden owad się nie zagnieździ w takiej desce, więc deski elewacyjne od słońca to te dwa składniki tak, a terpentyna no nie ma potrzeby chronić po prostu przed owadami, bo żaden szkodnik w takich ekstremalnych warunkach nie przeżyje. To jak słońce przygrzeje, to tam w środku jest 40 stopni, więc on... Zresztą nie spotkałem deski takiej elewacyjnej czy dachowej, żeby zaatakował owad. Tylko wtedy, jeżeli nie stosujemy terpentyny, to musimy podgrzać ten impregnat, bo impregnat jest bardzo gęsty. Podgrzany impregnat na deski też ciepłe, czyli robimy wszystko w porze suchej, czyli takiej ciepłej, bo to jest gęsty impregnat. I teraz ważna, ważna informacja. Nie, wszędzie możemy to stosować z wyjątkiem, ten impregnat z wyjątkiem miejsc, na których zamierzamy siedzieć. Czyli, bo to nie do końca wysycha, to bardzo długo wysycha i zawsze jak słońce przygrzeje, to troszkę pozostawia na sobie, czasem wychodzi z drewna ten impregnat, także to nie jest na te miejsca, gdzie chcemy, na stoły, na ławy, nie. To jest wszędzie tam, gdzie nie użytkujemy tego. To nie tworzy żadnej powłoki, ale też nie ma utwardzaczy, więc to nie utwardza się samo, tylko to po prostu jest sobie w drewnie. Więc wszędzie tam, gdzie nie zamierzamy siedzieć, leżeć i tak dalej, czyli tam, gdzie przede wszystkim gdzie działa wilgoć, słońce, deszcz, wiatr i robale. I teraz jeszcze jedna ważna informacja. Smoła sosnowa występuje w dwóch wariantach, jasna i ciemna, czarna. Tutaj na przykład jest smoła sosnowa, wśród tych trzech składników zastosowana smoła sosnowa czarna, ciemna. Jej nie trzeba barwić, jak chcemy coś ciemnego uzyskać, tak to wygląda. A smoła sosnowa jasna to była zastosowana tutaj na dach w stodole. Widzicie tutaj od spodu on jest jasny. To jest smoła sosnowa jasna bez barwnika, bo jeszcze do tej smoły sosnowej jasnej można zastosować barwnik. I tutaj mamy ścianę, która jest potraktowana smołą sosnową jasną z barwnikiem. Można dodać barwniku, jak sobie uważacie. I wtedy mamy taki oto fajny kolorek, fajną strukturę. Tak to wygląda. O, tutaj okno czeka na witrażyk, który czeka na czas, kiedy się nim zajmę. Jeszcze raport, nazwijmy to raport spod cieni. Chciałem Wam pokazać, jak przebiegają tutaj prace, to znaczy prawie wszystko skończone. Jeszcze tam będą zastrzały takie ładne, żeby to miało taki charakter może XVII-wieczny. Kamień, drewno. Brakuje stołów, które tu będą, tutaj, tutaj i Was, widzów i sympatyków kanału Ostoja Tradycji. Właśnie zaczął padać deszcz, ale zdążyłem przekazać Wam wszystko, co w moim pojęciu jest istotne, a związane jest z kryciem dachów deskami, czy też dranicą oraz ich impregnacji. Impregnacji nie tylko tych pokryć, ale również wszędzie tam, gdzie chcemy ochronić drewno przed tymi degradującymi środowiskami typu deszcz, wilgoć, słońce czy owady. Polecam dobry specyfik, dobry impregnat, tylko nie tam, gdzie chcemy go użytkować, siedząc czy używając jako stół, blaty wszelkiego rodzaju. Nie, to jest impregnat na takie outdoorowe sytuacje.
Teraz jeszcze przypomnę, może nie przypomnę, tylko powiem, poinformuję mieszkańców Dolnego Śląska, naszych widzów z Dolnego Śląska, że 25 będziemy w Brzegu z Jackiem Komudą i filmem Diabeł Łańcucki. Zapraszamy serdecznie na brzeską biesiadę piwną i piknik historyczny, który przy tej okazji będzie, i pokaz Diabła Łańcuckiego oraz do naszego kanału, do subskrypcji, do polecania i promowania naszej działalności oraz do skorzystania z tego, co doświadczyłem, czyli używania naturalnych sposobów, bo są naturalne i taki impregnat, nawet jak dostanie się do gruntu, to nie jest to rzecz, która nam szkodzi środowisku naturalnemu. Bardzo dziękuję, do usłyszenia, czołem.